Cześć nas bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w pierwszym filmie z nowej serii, tak zwanym szybkim strzale. Postanowiłem zrobić taką serię w związku z tym, że mamy nowy rok, no to pomyślałem, że coś nowego by się też przydało ponagrywać i tym razem jest to seria oparta na przedstawianiu różnych gier i ocenianiu ich od razu, więc zrobiłem sobie taką skalę w sześciu różnych punktach, <clears throat> także będziemy oceniali na pewno grafikę, optymalizację, fizykę gry, mechaniki zawarte w tej gry, samą zawartość, czy jak tam zwał content, czyli po prostu to, ile jest dla graczy przedstawione w tej grze, no i satysfakcję z tej, z tej gry, więc myślę, że taka skala z każdej, z tej pojedynczej skali będzie można uzyskać od jednego do dziesięciu punktów, więc łącznie gra będzie mogła zyskać punktów sześćdziesiąt. Od razu sorry za mój głos, ale jestem jeszcze trochę przeziębiony, więc wiecie jak jest. <clears throat> Także co, witam was w pierwszym filmie w nowym roku i co, i zaczynamy. E, Tym razem gra Half Sword, czyli jakby na tłumaczenie takie dosłowne z angielskiego na polski to będzie pół miecza. No i jest to gra, jak sami zresztą widzicie tutaj po tych obrazkach, dosyć brutalna, więc od razu zaznaczam, że jeżeli ktoś nie lubi tego typu widoków, no to lepiej, żeby nie oglądał dalej. No i mamy tutaj tak naprawdę kilka klas postaci, poczynając od takiego powiedzmy zwykłego obywatela, gołodupca, bez żadnych tutaj, bez żadnej zbroi, bez niczego, tak, bez żadnego uzbrojenia nawet. Potem mamy wieśniaka, potem mamy jakiegoś takiego kupca, mamy potem takiego już powiedzmy, nie wiem jakby nazwać, strażnika miejskiego, ja bym to tak nazwał chyba. Potem mamy już takich bardziej uzbrojonych, nie wiem, czy to jeszcze nazwałbym rycerzem, czy nie, no. Potem już mamy na, już taką powiedzmy klasę wyższą, jeśli chodzi o rycerzy. Później mamy już takich naprawdę, naprawdę yy, mocno uzbrojonych, jak widzicie, i ma tutaj całą tą przyłbicę, czy tam ten cały hełm i tak dalej, no generalnie są no mocno uzbrojeni. No i tutaj mamy już takich na, naprawdę, naprawdę kozaków, którzy, którzy są już uzbrojeni od stóp do głów tak naprawdę cali, pokryci w zbroi i, i, i tak to wygląda. I tutaj w ogóle jest też jeszcze jedna opcja, natomiast ta opcja jest nie, nieaktywna. Czyli najpierw sobie zagramy wieśniakiem i wam pokażę, jak to wygląda. Generalnie gra polega tylko i wyłącznie na tym, na napierdzielaniu się i ja mam bardzo nadzieję, że kiedyś zostanie multiplayer do tej gry dodany. Gra jest dostępna za darmo na, na Steamie, playtest, myślę, że każdy do, otrzyma dostęp do playtestu. Wystarczy tam sobie kliknąć, że chcecie dostęp do playtestu i oni wam automatycznie raczej dadzą.
Taking we are proud for our people's sake.
No dobra, tutaj mamy następną naszą walkę i możemy sobie wybrać yy, walkę po prostu na zwykłe pięści, bądź yy, walkę yy, Spoilance, chyba tak to się nazywa. No i to generalnie działa tak, że każdy zaczyna, każdy gołodupiec zaczyna bez niczego i gdzieś tam na środku areny leżą porozrzucane różne oręż, w tym taborety na przykład, więc możemy chwycić taboret i <laughs> rozwalić przeciwnikowi łeb. Tak naprawdę machamy myszką generalnie, lewo, prawo na przykład, no i teraz o, bijemy się z tym gościem. Wiadomo, można się, można blokować, można robić, o, dostał chyba w gardło, bo się złapał za, za gardło, o, no i upadł, rozwalił się głupi ryj. O, i teraz gościu upadł i teraz jak słyszycie, on tam błaga o litość, nie, żeby go oszczędzić. No i my możemy go albo dobić, jeżeli chcecie, albo po prostu mu darować i po prostu wygraliśmy pojedynek, przytrzymujemy G, żeby kontynuować. No i weźmy sobie to, żeby wam pokazać, jak się, jak wygląda tutaj bitwa na oręż przeróżny. Tutaj mamy taką tackę, no i generalnie jeśli chodzi o... Oj, młotkiem mi tu gościu próbował... Dobra, gościu tu został rozwalony. Generalnie jeśli chodzi o optymalizację, no to tutaj za, za dużej oceny za optymalizację nie będzie, bo jak widzicie, jak już się bije ich kilku, no to jest, jest lipa. Jest lipa, więc gra jest średnio zoptymalizowana, no i gram też na ustawieniach graficznych medium, więc ta gra może u was lepiej wyglądać, ale na mojej karcie graficznej, która bez problemu Wiedźmina trzy, czy na przykład, nie wiem, co tam jeszcze ostatnio, Red Dead Redemption dwa, yy, Cyberpunka na ultra bez problemu pociągnie, no to ta gra na, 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 na wysokich czy na ultra yy, już zaczyna działać słabo, więc optymalizacja jest naprawdę do dupy tutaj. Może najpierw spróbuję tego wykończyć. Oj, ale blisko było, fuck, uciekaj. Prawie dostałem, prawie dostałem w łeb. Dobra. No ten już jest obity mocno, jak widzicie, ma nawet jakiegoś tam siniaka. Ja ich jakąś deską napierdzielam, nie wiem co to nawet jest. Z tym będzie trochę problem, bo on tak tym bije na odległość. Musimy wyczuć moment, o! I się w niego wpieprzyć, no i wygraliśmy ten, ten pojedynek tak naprawdę. No, no i mamy tutaj nowe tryby, więc widzicie, trybów jest kilka. Yy, trybów jest kilka. Tutaj mamy taki tryb coś jak deathmatch, yy, team deathmatch, czyli mamy niebieskich kontra czerwonych, no i oni się wszyscy biją, my zaczynamy po jednej albo po drugiej stronie, więc postarajmy się obronić. O, no i on tutaj dostał chyba w nogę, no i się gościu wykrwawił, jak widzicie. No mega, jeśli chodzi o grę, to jest mega, mega, powiedzmy taka ym, satysfakcjonująca, bo to może trochę, nie wiem jak to nazwać, ale o, widzicie, zablokowałem cios. Spróbujmy go jakoś tutaj Spróbujmy go... O, i za kolano go złapałem. No i kolejny w sumie tak samo padł. O, rękę mu złamałem w ogóle też. Można, mu, można łamać kości, yy, można łamać kości, można odcinać różne części ciała, powiedzmy, jeżeli nawet dobrze traficie, mi się raz udało gościowi siekierą łeb odciąć. Yy, fajne jest w tej grze to, że pod guzikiem C macie tryb fotograficzny i macie też yy, free kamerę, możecie tutaj różne yy, elementy yy, zmieniać, robić jakieś zbliżenia i tak dalej, można to zresetować, yy, można ukryć to i tak dalej, więc można fajne, fajne screeny yy, w tej grze porobić. Yy, Pod V też można zmienić sobie yy, tutaj, że tak powiem, yy, widok z pierwszej osoby. O, no i właśnie mu chyba nogę odciąłem, w sensie końcówkę nogi mu chyba odciąłem. Więc no możemy go tutaj sobie przesunąć. No jak widzicie, but został. Widać, że się krew sączy, jak go tu położymy, to zaraz będzie czerwono. Więc gra jest no mega, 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 powiedzmy sobie szczerze, no jednak tak bardzo chyba ta krew nie leci, on się chyba już tu wykrwawił. No ale jest mega krwista, powiedzmy, więc ten. Ale to jest naprawdę satysfakcjonujące, powiem wam szczerze. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane. O kuźwa. Przyciąłem chłopa na pół, pierwszy raz mi się to zdarzyło w ogóle teraz. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie zrobiłem w tej grze, a grałem trzy godziny, więc się trochę <laughs> zdziwiłem. <laughs> No ale jak widzicie, gra jest... Dostał ode mnie hita na plecy i to przeżył, kurde. Dobra, on już jest po nim, chyba. Już się powinien wykrwawić, a tamten ledwo na nogach stoi, prawdopodobnie ma nogę złamaną, wiecie? Bo on, o, ledwo idzie, widzicie? Więc go tu możemy, o, poharatać. No i na tym wygląda, na tym polega ta gra tak naprawdę. Na tym polega ta gra. No generalnie cała gra jest oparta głównie na, na fizyce, ale jak widzicie, no optymalizacja jeszcze pozostawia wiele do życzenia. Ciekawe, czy uda mi się odrąbać mu ten łeb. Yy, więc tak naprawdę tyle. No myślę, że możemy przejść sobie do, do oceny yy, tej gry. <clears throat> No i teraz, yy, jeśli chodzi o ocenę tej, tej gierki, no to tak. Yy, ocena jest sześciopunktowa, maksymalna łączna punkt, punktacja to jest sześćdziesiąt, może zdobyć, tyle może zdobyć gra. Yy, jakby skala ocen jest moja, więc, więc tutaj, że tak powiem, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, wasze może być inne. Możecie napisać w tej samej skali wasze oceny w komentarzu, to myślę, że można sobie będzie porównać. Grafika, no takie sześć powiedzmy.
Yy, optymalizacja niestety cztery, no bo jakoś tam ta gra działa, jeden na jeden jest git, ale jak już walczycie w czwórkę, piątkę, albo jak już chłopa za bardzo poharatacie, no to gra potrafi nawet na takiej w miarę spoko karcie graficznej yy, trochę dostawać po dupie. Fizyka, no to dyszka, yy, tutaj jeśli chodzi o fizykę, no to dziesięć na dziesięć, myślę, że to jest na pewno spoko ocena. Mechaniki, no dwa, no bo tutaj mechanik praktycznie nie ma, no jedyna mechanika jest taka, że tam można sobie wybrać tryb rozgrywki, ale brakuje kustomizacji tej postaci, żebyśmy mogli sobie sami oręż wybierać taki, jaki chcemy, trzeba klikać, ta broń się, ta broń się losuje, um, nie ma multiplayera i tak dalej, no mechaniki dwa, zawartość podobnie, no tutaj będzie trójka powiedzmy, no bo mamy te tryby, różne tryby gry powiedzmy, czyli możemy jeden na jeden, możemy tam yy, cztery na cztery powiedzmy, każdy na każdego, czasami jest tak, że wszyscy na nas, no ale to wszystko jest losowe, no i też jest tego mało, więc tylko trójka. No i satysfakcja dycha, yy, więc słuchajcie, łącznie nam wychodzi trzydzieści pięć na sześćdziesiąt punktów, więc tak troszkę lepiej niż średnia, jak uznajmy, że trzydzieści punktów to jest średnia, więc polecam sobie zagrać, jeżeli was tutaj brutalność powiedzmy nie odstrasza. No i co? Ja się z wami żegnam, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę, czy wam się taka seria podoba i czy chcecie więcej tego typu filmów. Trzymajcie się, cześć!